Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie i dzisiaj znowu jesteśmy na Minecraft Survival i znowu jestem sama. Y, otóż zostawcie pod tym filmem osiem łapek do góry i będą, będą znowu odcinki z chłopakami, bo widzę, że wam już tęskno troszeczkę z tymi chłopakami, a więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie te odcinki z chłopakami, a nie cały czas sama, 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 sama. A więc napiszcie i w ogóle pamiętacie, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to pamiętacie, że e, byłam w kopalni i zaczął mnie szkielet atakować, więc jakby skończyłam odcinek, ja się zabudowywuję. Poza odcinkiem e, pozbierałam troszeczkę, nie pozbierałam, <laughs> tylko wybudowałam e, drogę, te schodki do, na powierzchni po prostu. I znalazłam się w takim miejscu. Kompletnie nie mam zielonego pojęcia, gdzie ja jestem, jakby kopałam się cały czas do góry i nie wiem, nie wiem, gdzie ja jestem. Na szczęście nie ma nocy, a więc yy, nie zaskoczą mnie tutaj żadne potwory, ale jest deszcz. I to jest bardzo niefajne, że jest deszcz, bo może krowy głupie, yy, bo po prostu no, nie fajnie się chodzi, nie fajnie się zwiedza różne rzeczy, a więc może poprośmy tutaj, aby tego deszczu już nie było. Proszę cię, proszę, aby już deszczu nie było. No i proszę, słuchajcie, nie ma deszczu, to jest po prostu jakaś magia, na serio. E, nie wiem, jak to się stało, jakby... To nie ja, to nie ja, e, to wcale nie ja. Okej, no i co? Widzę, że tam jest jakaś wioska, więc no czemu byśmy mieli do niej nie iść? Chyba tak to się <laughs> mówi, ja w ogóle nie wiem, plączę się w własnych swoich słowach. E, no i co? Tam jest właśnie ta moja glinianka, bo jak się wykopałam z tej, z tej, z tej dziury, to był no, była noc, a więc musiałam się tutaj zabudować, żeby mnie potwory tutaj jakieś nie zjadły. Ale dobra, myślę, że już możemy iść do tej wioski wreszcie. I tutaj mam jakąś drogę, ale to chyba prowadzi do tej wioski, a więc... A nie, to prowadzi do jakiegoś domku, który nie jest doprowadzony do tej wioski. Jakby... Oj, ale mam lagi. Dlaczego ten domek nie jest bardziej tam w wiosce? Dlaczego ty jesteś samotny w domie? Mamy łóżko, przykro mi jakimś tam człowieku. A dobra, dobra, nie zabierajmy im łóżek. Jakby, jak będzie noc, to sobie położymy się w jakimś łóżku, a nie zabieramy. Okej.
Po prostu idźmy tam w głębiny bardziej, głębiej w tą wioskę. Bo na razie to był taki samotny trochę domek. E, no i co? Co my tu widzimy? Jakąś farmę? Okej. E, i co jeszcze? Co jeszcze? Co? Co jest? Co oni tutaj budują? To oni zbudowali, czy to po prostu tak było? Ej, co się stało? Co jest? <laughs> Co? Czy oni tam budują portal do Netheru? Czy wieśniacy chcą iść do Netheru? Na serio? Ja no myślę, że tak wiecie, automatycznie się zrobiło jakby w tym nowym, w tej nowej wersji, to chyba tak automatycznie. Ale jakby serio nie wiem. Serio, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi z tym. Szczerze, pierwszy raz to widzę na tej, na tej w ogóle, na w Minecrafcie to pierwszy raz widzę, a to może, nie wiem, może to jest jakiś, może to takie jest po prostu w wersji jeden szesnaście jeden, ja, ja no jakby na serio nie wiem, o co chodzi, przyrzekam, że nie wiem, jeżeli ty, wy wiecie, to napiszcie w komentarzach, ale ja na serio nie wiem, o co chodzi. Czy no to można to wkopać? Można, dobra. E, bierzemy to. O nie, czekajcie, to czy to, czy tym się... No dobra, we, weź se to, mi się jednak nie chce tego zbierać. Proszę ciebie bardzo, nie będę ci tak bardzo okradać, po prostu chciałam fajny... Y... Ale ty nic nie umiesz, dobra, to ja se idę. No. Jeszcze mi zamknął drzwi pod nosem, jaki w ogóle gościu, dobra. E, no co, tutaj patrzymy, patrzymy. Możemy sobie... No już nie mogę jeść. E, <laughs> nie mogę już chodzić szybko. Dobra, no to nie wiem, zjemy sobie surowe. Surowe, bo surowe wiem, że to troszeczkę taka głupota jest, ale musimy coś zjeść, abyśmy szybciej chodzili. Abyśmy szybciej chodzili tutaj. Okej. Na szczęście te mięso nie truje, jak jest surowe, a więc... A więc się cieszę, się cieszę, bardzo się cieszę. Dobra. Typowa fontanna, no nawet ładna, no, nawet ładna, powiem, że jest nawet spoko. E, no i tu już wszystko odwiedziliśmy te domki, patrzymy, co są w ko-, co jest w kolejnych domkach. Tam widziałam jakąś farmę, to już wiecie, co zrobimy, podskarbniemy troszeczkę. To w ogóle chyba był jakiś wybuch creepera lub, creepera lub nie wiem, jakiegoś moba. Okay, zebraliśmy troszeczkę tutaj e, ziarenek, ale przed chwilą tutaj wieśniak gdzieś szedł, w ogóle poszedł od nas. E, szedł sobie i mi zabrał to, co ja tutaj zebrałam troszeczkę, ale e, nie zwracajmy na to uwagi, kopmy, kop, <laughs> bierzmy dalej, bierzmy dalej, dobra. Ziemniaczki, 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 dobra, co możemy, o, to możemy wyrzucić w sumie. Bierzemy jeszcze, weźmy jeszcze kompostownik, bo czemu by nie w sumie, czemu by nie, czemu by nie wziąć kompostownika, będziemy mieć, e, jak to się nazywa?
Mączkę, mączn-, mączkę, dobra. Y, no i co? Zjedziemy sobie... A nie, dobra, nie, nie, nie chce mi się, bo nie mam w ogóle miejsca, nie mam w ogóle miejsca na mój, moje rzeczy, a więc wstąpmy jeszcze tam, bo to był chyba kowal, choć nie wiem, nie znam się tak szczerze, ale uznajmy, że to był jakiś kowal i weźmy sobie, ukradnijmy, że tak powiem, tą skrzynkę. Tą skrzynkę, ponieważ no muszę mieć jakieś rzeczy, muszę mieć miejsce na moje rzeczy. I tak myślę, że się chwilowo lub niechwilowo zobaczymy osiedle tutaj. W ogóle nie wiem, gdzie, w którą stronę jest mój domek <laughs> przez tą kopalnię, więc nie wiem, albo będziemy jakieś szlaki robić poszlaki następnym razem, albo sama, słuchajcie, nie wiem. W ogóle ja wam pokażę te schodki. Ale wy, wiecie co, mam jeszcze jeden pomysł, mam jeszcze jeden pomysł, tylko muszę być bardziej troszeczkę uzbrojona, a nie uzbrojona, a nie tak. E, I z tyloma fajnymi rzeczami to ja nie wiem, czy to jest tak dobrze iść, ale dobra. E, wykopałam sobie tutaj tę, e, tą, tą, te, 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 tą, tą, tą drogę. Czy tam tę drogę, ja się tam nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam jakby. Nie, przepraszam, jeżeli źle powiedziałam, ale dobra. Możemy jeszcze wrócić w sumie kopalnią, jeżeli e, nie znajdziemy jakichś tutaj fajnych rzeczy, ale to jest zły pomysł, ponieważ jak mnie coś zabije z tymi wszystkimi rzeczami, to, to po prostu, ja nawet nie wiem, w którą stronę mam iść, żeby trafić do domu, ale jak widzicie tutaj byłam, żeby zrobić miniaturkę do tamtego i tutaj się na chwilę zatrzymałam, jak kopa-, kopałam i tutaj było jeszcze zejście na, myślę, że bardzo fajny, fajny, fajny kanion, fajną kopalnię, nie wiem, wszystko jedno. Yy, myślę, że to jest fajne, żeby też to, słuchajcie, zwiedzić, ale chociaż, chociaż może nie w tym odcinku jak będzie, ponieważ chcę wrócić, tak szczerze, to chcę wrócić do domu. E, chcę to wszystko odłożyć na swoje miejsce i nie chcę e, zginąć. To przede wszystkim. Nie chcę zginąć, a nie chcę odkładać tej skrzynki w jakieś takie miejsce oczywiste troszeczkę, bo wiem, że, y, wiem, że te wieśniaki mogą otwierać skrzynki. I jak one mi otworzą, zabiorą, <laughs> to będzie troszeczkę kiepściutko, będzie kie-, bardzo kiepściutko i w ogóle jest noc, a więc musimy wejść do pierwszego lepszego domku i się po prostu przespać, yy, żeby, wiecie, żeby, żeby nas tutaj nic nie zabiło. Ja wiem, jestem bardzo ostrożna, ale ja już nieraz miałam tak, że po prostu mnie coś zabiło. Z tymi wszystkimi moimi rzeczami. To było bardzo denerwujące. Bardzo to było denerwujące. Bardzo e, niefajne i Nie polecam ogólnie, bardzo serdecznie polecam chodzić tak sobie o z fajnymi rzeczami, ale dobra. Może to będzie, słuchajcie, mój domek, ponieważ on jest bardzo oddzielony od y, wioski, a więc tutaj nikt w sumie nie przychodzi, a więc czemu by nie? Czemu by tutaj nie odłożyć tych wszystkich rzeczy, bo jak tutaj nikt nie, nie przychodzi, to, to chyba nic, nikt mi tutaj nic nie zabierze. Tak przynajmniej myślę. A więc zostawimy tutaj kawałek moich rzeczy, tutaj się już nie zmieści. Ale w sumie spoczko, że się nie mieści, bo mogę to zawsze zjeść. Okej. Okay. No i co? No i co, słuchajcie, no znaleźliśmy tą wioskę, ja w ogóle jakby nie wiem, <laughs> nie wiem, co się dzieje. Chciałabym wam tylko pokazać to, co w takim miejscu się znalazłam i w ogóle nie wiem, znalazłam jakąś wioskę i jeżeli tak będzie, że nie znajdę swojego domku, to chyba będziemy musieli się znowu gdzieś osiedlić. W ogóle sprawdźmy jeszcze tak pod koniec odcinka z bliska, co to jest. Jestem ci bardzo ciekawa, może tam tylko zapalniczkę potrzeba i już wiecie, będzie gotowy portal. W ogóle ja tutaj nie byłam, ja tutaj nie schodziłam i nie, i nie weszłam do tych domków, ale myślę, że tutaj będą same łóżka tylko. No tak myślałam właśnie i w tym, w tamtym też, bo wiecie, to jest trochę za mały domek na jakieś tam wielkie rzeczy, a więc nie wiem, po co nawet tutaj wchodziłam. Ale i patrzę. Patrzcie, patrzajcie tutaj, to jest, to jest zwykły, zwykły... Uuu, uuu, jakiś nowy bloczek. Jakiś nowy bloczek, a więc dobra. Słuchajcie, mam diamenty, które tam schowałam w tamtej skrzynce. Więc zawsze będę mogła tutaj wykopać ten obsydian, zrobić na pewno jakiś kilo diamentowy, a więc dla, jak dla mnie spoczko. No i co? E, myślę, że w ogóle w następnym odcinku spróbujemy odpalić ten, spróbujemy odpalić e, w ogóle to coś i zobaczymy, czy to coś działa. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnych kolejnych filmików. I powtarzam, jeżeli chcecie odcinki z chłopakami, to musicie zostawić pod tym filmem osiem łapek do góry, to zapewniam, że odcinki będą. A więc widzimy się w następnym odcinku. E, pa, pa!